Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś w odcinku zajmiemy się myśliwcem czwartej generacji, samolotem legendą, który nie tylko w powietrzu, ale również w naszej popkulturze odegrał naprawdę wielką rolę. Taki film jak Top Gun chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Wtedy wiele młodych chłopców, takich jak ja, zaczęło interesować się lotnictwem, a te filmy wzbogacały naszą pasję i zamiłowanie do myśliwców odrzutowych. Piękna sylwetka, wspaniałe osiągi oraz uzbrojenie to jedne z wielu zalet tego samolotu. Wchodząc do War Thunder zrobił ogromne wrażenie, a wielu chciało go mieć od zaraz. Szybkość, zwrotność, uzbrojenie i pierwsze tego typu rakiety War Thunder jak Phoenix dawały frajdę, jakiej do wejścia tej maszyny nie było. Obecnie mamy dwie wersje tego samolotu, wersję A i wersję B. Wersja A to typowy myśliwiec przewagi powietrznej, który miał za zadanie czyścić niebo, ale dziś zajmiemy się wersją B, która posiada jeszcze lepsze uzbrojenie powietrze-powietrze, ale i również kierowane uzbrojenie powietrze-ziemia, które to zrobiło z tej maszyny myśliwiec wielozadaniowy. Tak jak mówiłem, samolot legenda, główny aktor Top Guna i jedna z najpiękniejszych sylwetek, jeżeli chodzi o myśliwce odrzutowe. Przed Wami F-14 Tomcat. Tak, właśnie F-14 Tomcat, bohaterem dzisiejszego odcinka, przez polskich graczy też czasami nazywany Tomkiem Kotem, ale aby nie przedłużać, od razu zajmiemy się uzbrojeniem. Tak, na wstępie mówiłem, że ta wersja B ma kierowane uzbrojenie powietrze-ziemia, to od tego zaczniemy. Razem z Targeting Podem możemy wziąć bomby kierowane, są to GBU Pyway, różnią się wagą, a co za tym idzie efektem zniszczeń. Wiadomo, lepiej wziąć czasami większe, ale wtedy będziemy mogli ich jest po prostu wziąć mniej. Fantastyczne uzbrojenie na bitwy pancerne. Jeżeli byście nie mieli punktów, żeby, nie wiem, wziąć właśnie GBU, jest tutaj też fajne uzbrojenie, zwykłe bomby niekierowane, aczkolwiek z komputerem balistycznym dacie radę, plus rakiety niekierowane z Unii, też bardzo spoko. Tutaj macie ogólnie przykładowy to jest zestaw mój na bitwy pancerne. Bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o Tomcata, bo latamy sobie wysoko, te pelotki nas jakby nie sięgają, jeżeli dobrze, fajnie manewrujemy, pociski ich jakby wytracają prędkość i jesteśmy w miarę bezpieczni.
Jak widzicie, w tym zestawieniu też są AIM-9L, no i chyba od nich zaczniemy, jeżeli chodzi o uzbrojenie powietrze-powietrze. Są to rakiety krótkiego zasięgu, powietrze-powietrze, namierzamy obojętnie z której strony. Moja sugestia co do wystrzeliwania to są właśnie od 2,5 km do 5 km. Bardzo fajne rakiety do zestrzeleń z zaskoczenia. Do tych rakiet mamy jeszcze AIM-7M Sparrow, rakiety namierzone dzięki radarowi przy obecnej mecie i tak jak w poradnikach sugeruję wystrzeliwać je na podtrybie ACM. On jest do 10 km i właśnie do 10 km namierzamy przeciwnika, aby leciało nad linią troszeczkę wyżej drzew albo najlepiej wyżej od nas. Wtedy fajnie te rakiety siadają. No i na końcu, i w końcu w sumie, AIM-54C, czyli Feniksy. Ze streamu wiem, że macie problem z nimi i sposobem ich efektywnego wystrzeliwania. Tymi rakietami atakujemy z trybu TWS na radarze. Jeżeli rakieta ma 16 km do celu mniej więcej, sama lokuje go i możemy o niej zapomnieć. No właśnie, jak je wystrzeliwać, aby niszczyć wrogów? To i wiele więcej zobaczycie na pokazowych bitwach. Z ręką na sercu zagrałem jedynie 3 bitwy i te 3 bitwy wam wrzucę. Naprawdę fajnie wyszło. Pokażę wam też już na samym początku, czego nie robić. To też jest ważne, że nie wszystkie bitwy nawet najlepszym nie wychodzą. Także od tego sobie zaczniemy. No i mamy pierwszą bitwę. Jak widzicie, od razu sobie uzbrajam Feniksy, wybieram Feniksy, przełączam się na TWS-a, zwiększam zasięg. Dlaczego? Wydaje mi się, że jeżeli będziemy się przełączać cały czas pomiędzy trybami, albo włączymy później z powrotem ten TWS od nowa później, to ten TWS czasami nie widzi tych celów. Nie wiem dlaczego, czy to jest bug, czy nie, ale zazwyczaj jak startuję, to TWS, Feniksy i dopóki ich nie wystrzelę, nie zmieniam. Jak widzieliście, 4 Feniksy, 2 Sparrowy, 2 Elki. To jest standardowe moje uzbrojenie na bitwy. No i tutaj, jak widzicie, lecę na przeciwników, którzy już jakby skręcają w naszą stronę. Wiadomo, że teraz jest meta, że wszyscy lecą do lewej i nawijają w pewnym momencie. My ten moment musimy właśnie wyczuć. No i jak widzicie, te Feniksy lecą na czołówkę. Wydaje mi się, że radarówki bardzo lubią lecieć w stronę przeciwników właśnie na czołówkę i jakby stwarzamy im warunki do lepszego trafienia, żeby nie manewrować i te Feniksy są bardziej efektywniejsze moim zdaniem. Tutaj popełniłem błąd, bo po wystrzeleniu właśnie tych Feniksów powinienem dać przepustnicę na maksa w dół, hamulec aerodynamiczny i zawracać, bo będzie pewnie szła radarówka. Ta radarówka idzie i niestety nie dajemy rady, jesteśmy za szybcy i nie dajemy rady wykręcić, także to jest taki mega błąd.
No i kolejna bitwa, już namierzamy Feniksem. Zobaczcie, że pod spodem jakby macie prędkość tego celu. Dzięki temu też jakby odróżniamy boty od rzeczywistych przeciwników. Ja proponuję Wam, abyście wystrzeliwali Feniksy 30 km od celu i tak czekali, aż cel się zbliży na 20 km. Mniej więcej musicie wyczuć, czy ta rakieta ma te 16 km, dzięki którym ona już sobie sama zlokuje ten cel. Zaraz to zobaczycie w sumie. Czekamy na odpowiednią odległość. Też patrzcie na to, aby samemu się rozpędzić, aby sama prędkość wylotowa Feniksa była też duża. No i mamy 30 km. Puszczamy kolejne 30 km. Tutaj też nam złapie zaraz, o tak. Też 30 i też 30. Utrzymujemy jakby cały czas ten kierunek. Oczywiście jesteśmy lokowani, ale musimy jeszcze trochę wytrzymać i wyczuć ten moment, kiedy rakiety mają 16 km do celu. Jeżeli mniej więcej już wyczułamy ten moment, że już te rakiety są blisko, no to uciekamy w dół. Uciekamy przed wrogimi radarówkami. No i mamy jednego fraga, później drugiego. To jest takie mniej więcej jak ja właśnie myślę przy wystrzeliwaniu tych Feniksów. Tutaj jeszcze mamy, chcemy zlokować, ale nie może, no to strzelamy L-ką, jak widzicie, na czołówkę z dosyć sporej odległości i trafiamy krytyka, który zamienia się później w fraga. No i też w tej bitwie chcę Wam pokazać, że mamy komputer balistyczny na działku, także lokujemy i mniej więcej wiemy, gdzie te pociski spadną. No i ostatnia bitwa dzisiaj. Bitwa, chyba ją wrzucę prawie w całości, bo tutaj są ciekawe rzeczy. Między innymi to, że jak widzicie teraz cel przeciwko nam wzbija się też wysoko. Ja uważam, że jedną z kontr na F-14 jest właśnie MiG-29, który ma najszybsze w tej chwili rakiety radarowe w grze. Są to ER-ki.
No i na przykład jeżeli mamy tutaj przeciwnika na podobnej wysokości jak my, puszczamy Feniksa z 50 km. Dlaczego? Dlatego, aby on też miał na RWR-ze, że coś do niego leci, aby się albo przestraszył tej radarówki i uciekł w dół. Wtedy mamy wolną przestrzeń. Ewentualnie jak się nie przestraszy i będzie cały czas leciał, to bardzo możliwe, że zostanie z tego Feniksa, jeżeli w odpowiednim momencie nie wystrzeli swojej radarówki. Tutaj szukamy cały czas celów najlepszych do wystrzelenia. Pamiętajcie, żeby wystrzeliwać właśnie do przeciwników, którzy dążą do was, żeby te radarówki, tak jak mówiłem wcześniej, leciały na czołówkę. Tutaj widzimy, już radarówka do nas leci, ale... O, dostał właśnie. Tornado. To nie był MiG-29, ale jak widzieliście, z 50 km Feniks uderzył. My ominęliśmy rakietę. Nie wiem, czy to była radarówka, która leciała do nas, czy to była Elka. No ale mamy już fragi. Tutaj będzie ciekawa sytuacja, bo chyba pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żeby Feniks tak późno trafił przeciwnika. I to chyba Feniks, jeszcze sprawdzę na powtórce, ale tak, no ciekawie to było. Mamy MiGa 29, oddala się od nas, nie ma sensu tutaj w ogóle Elki wystrzeliwać, szkoda rakiety. Nie wiem, dlaczego tu hamulec cały czas mam. Widocznie nie zauważyłem. O! Widzicie? Krytyk? Tak, z Feniksa. Suchoj 25 dostał. Ile czasu po wystrzeleniu? No i tutaj sobie bijemy radarówkami. Już zeszliśmy nisko. No i jest jeden frag. Szukamy kolejnych. Ej, serio, lecę cały czas na hamulcu aerodynamicznym. No nieważne. Kolejna radarówka. Jest na optymalnej wysokości. Ucieka. No ale nie udało mi się. Co, mam piąty frag? O, właśnie. Nie było sensu nic puszczać. Flary. Starać się raczej z działka coś tam uczknąć.
Just wishing you.
Nie wiem, czy coś się dzieje dalej w bitwie, ale chyba dostajemy właśnie radarówkę. A nie, za późno flary poszły. No ale bardzo dobra bitwa, 3 Feniksy, dwie radarówki weszły. Także no nie mówcie, że F-14 nie ma potencjału. I Feniksy wchodzą jak złoto. To już wszystko w tym odcinku ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i Wam pomogę w sumie z tym Tomcatem, z tymi Feniksami przede wszystkim. Mniej więcej teraz wiecie, jak ja myślę przy wystrzeliwaniu i jak to wyglądało w ogóle w praktyce. Feniksy siadały, wszystko chyba jest ok. Mniej więcej widzicie, jaka taktyka też tutaj działała. Mam nadzieję również, że spodobał się Wam nowy format, że jest jakby szybciej, lepiej, krócej, także to też jest plus. I jeżeli Wam się to podoba, zostawcie subika, dajcie łapkę, będę z tego powodu bardzo szczęśliwy. Zapraszam Was też również na Twitcha, gdzie mamy streamy wieczorami. A tak to już wszystko. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca. Zdrówka, trzymajcie się i cześć.